Chcecie mieć w domu drzewa zamiast kwiatów? Proponuję szeflerę. To niepozorne coś rośnie, grubieje, drewnieje mu ten pień, ta łodyga i naprawdę staje się drzewem. I nic nie trzeba robić. Bardzo prosta w obsłudze roślinka. Czy to taka klasycznie zielona, czy ta wersja variegata, tak pięknie wybarwiona. Bardzo serdecznie polecam szaflerę, ale pamiętajcie, nigdy nie wolno jej przelać. No i lubi mieć miejsce na korzenie, więc wcześniej czy później z takiej malusiej doniczki będzie trzeba ją przesadzić. Szeflera dla początkujących w punkt.
Jeżeli szukasz prostej rośliny, która będzie rosła zarówno na bardzo jasnym stanowisku, jak i na takim trochę ciemniejszym, to koniecznie musisz zainteresować się sansewerią. Sansewerie, czyli inaczej języki teściowej, są świetnymi, prostymi roślinami. Jedyne, o czym musisz pamiętać, to to, że jak każdy sukulent nie, nie lubi zbyt częstego podlewania. Dlatego w sezonie ciepłym podlewaj ją raz na dwa tygodnie, a w sezonie zimnym raz na miesiąc. Jest to roślina absolutnie prosta i dla każdego, a do tego świetnie oczyszcza powietrze.
Propozycja dla tych, których nigdy nie ma w domu. Drzewko szczęścia. Poznajecie? To jest grubosz, sukulent. Ich jest bardzo wiele, mówię o odmianach tego grubosza, czyli drzewka szczęścia. Wszystkie są tak samo śliczne, wszystkie rosną bardzo wolno, prawie nigdy nie kwitną, a nawet jak zakwitną, to prawdopodobnie nie zauważycie. I potrzebują bardzo mało wody. Grubosz, drzewko szczęścia dla tych, których nie ma w domu. Polecam.
Jeżeli szukasz rośliny, której nie zabije dosłownie nic, koniecznie powinieneś zainteresować się zamiokulkasem. Ta roślina jest sukulentem, a więc wymaga bardzo rzadkiego podlewania, dosłownie raz na dwa tygodnie w lato i raz na miesiąc zimą mu wystarczy. Ponadto chociaż trochę światła słonecznego i ta roślina będzie rosła i będzie cieszyła Cię swoją piękną zielenią oraz dosyć wolnym, ale zauważalnym wzrostem. Bardzo polecam, zwłaszcza dla początkujących oraz dla ludzi, którzy nie mają za dużo czasu na to, żeby dbać o rośliny.
A teraz moja ukochana roślina doniczkowa, epipremnum. Epipremna są różne, jak widzicie. Z tego jestem szczególnie dumna, bo przyznajcie, jest piękny i ma gigantyczne liście, ale to właśnie dlatego, że rośnie sobie na takiej podporze i ta roślina może tej wielkości liście wykształcić. To jest z kolei inna odmiana, lemon lime się nazywa, jest też piękna, nie żółknie bynajmniej, to po prostu jest taki, taki kolor wybarwienia liści. Co jest fajne na temat epipremnum, to to, że właściwie jest ono bardzo proste w uprawie. Nic nie potrzebuje, jak w przypadku wszystkich roślin, musi po prostu nie być przelewane. No i jeżeli da mu się właśnie albo podporę, albo pozwoli pełznąć, płożyć się gdzieś po ścianie, po specjalnie umiejscowionej żyłce, po jakiejś nitce, to będzie wyglądało świetnie. Lila, która tutaj się drapie na dole, się zgadza, a ja jeszcze raz wszystkim Wam polecam epipremnum do domowej kolekcji.
Przychodzę do Was ze skrzydłokwiatem, rośliną absolutnie prostą w uprawie i rośliną, która powie Wam, kiedy chce pić, bo kiedy będzie się chciało tej roślince pić, jej liście zaczną wykrzywiać się ku dołowi. Wtedy taką roślinę podlewamy, po kilku godzinach wygląda ona jak nowa. Trudno wyobrazić sobie łatwiejszą w uprawie roślinę niż skrzydłokwiat, a do tego skrzydłokwiat, o którego odpowiednio dbamy, co jakiś czas będzie zaskakiwał nas pięknymi, ozdobnymi kwiatostanami. Polecam każdemu.